Smacznej kawusi i miłego dzionka. Witajcie serdecznie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i kalendarze adwentowe. Tak, to był szalony rok i zakończymy go równie szalenie <laughs> sześcioma kalendarzami adwentowymi. Jakież to mamy kalendarze adwentowe w tym roku? City, Disney, Friends, Marvel, Harry Potter oraz Stalowe Warsy. Jest tego trochę, także co? Pora otworzyć pierwszy kalendarz. O, kawusi. No to kalendarz City, to teraz musimy znaleźć dzień pierwszy. Eee, Joy to the world. Nie mogę znaleźć jedynki. Jest. No to ha. Nie powiem, że za tym nie tęskniłem. Jest to całkiem miłe uczucie. Ach. I co my tu mamy? Małego Andrzeja. Na snowboardzie. Mhm. Ach. Ty, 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 ty. O, jaki ma ładny ugly sweter. Co to jest w ogóle? On ma sweterek z dwoma buldożerami oraz dźwigiem, a z tyłu choinka. Czyli jakiś syn robotnika. A damy mu włosy. Po co mu kask na snowboard? I tak nie ma śniegu, więc nie ma gdzie jeździć. Proszę bardzo, pierwsza minifigurka, idź na dywan, tu będzie bezpiecznie. Mamy jeszcze kaskofon oraz część zapasową w postaci gogli do kaskofonu. Kaskonofonogogli. O, dobra, to się wytnie. Kalendarz Disneya. Tada! U, patrzcie, tu jest jakaś gra planszowa, tylko właściwie nie ma tu żadnych zasad, więc możemy sobie wymyśleć. Na przykład lądujesz na kolorze denaturatu, to... Nie, nie idźmy w tym kierunku. E, tak, e, kalendarz Disneya. Taca, na tamyk. E, ojej. Ty, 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 ty. Mamy Wajanę. Chyba. Tak, to jest Vaiana. Śmieciuch. Ale to jest taka jakaś mała Vaiana. Vaiana, co oni z tą zrobili? Vaiana, ty jesteś jako trudno przyczepialno włosowata Vaiana. E, Okej. I co? Tu ma jeszcze prezent w postaci prezentu. Super. No. Mini Vaiana. Hello. Ale nadal Vaiana. Takie rzeczy się zdarzają. Naprawimy. Ech, dobra. Co jest nie tak z tymi włosami? No. Powiem wam, że no, przyklejenie tej peruki to, to ja już wiem, co czują cosplayerzy. Dobra, mała Vaiana z prezentem.
Jest całkiem spoko i część zapasowa w postaci kwiatuszka. Gdzieś go wykorzystam na pewno. Aha. Na kupę. Lego Friendsy. Epickie. Uuu, jaki domek. Dobra. Numer jeden we Friendsach. Uuu. Mamy... Co to jest? Nie podpisali, więc nie wiem, jak się nazywa. Nazwijmy ją Andrzejlika. Śmieciuch. Aha, króliczek. Mamy króliczka i mamy tutaj takie małe coś pomykające i możemy też wybrać albo włoski, albo czapeczkę. Ej, fajna czapeczka. No i proszę bardzo, taki mały pomykacz. Hello. Może się bawić z Vaianą. To jest Vaiana, hej, hej. O, wojna. E, dobra, tego nie było. No. Całkiem ładnie. Kolejny dzień pierwszy i kolejna minifigurka. Marvel. Lego Marvel. Na, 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 na Spider-Man. Mhm. O, proszę, jak tu ładnie wszystko podpisane. Akurat dla ludzi w moim wieku, którzy nie widzą wszystkiego dokładnie. Jeden. Ach. Spider-Man z pizzą. Pizza Man. Ej, super. Ach. O! Śmieciuch. Dobra. Spider-Man ma nogi. Spider-Man ma głowę i co? Co to jest? Aha. To jest taki wystrzał sieci Spidermana. Okej. Okej. Okay. Świąteczny Spider-Man strzelający z sieci i przynoszący pizzę. Jak to było w Kapitanie Bombie? To nie pizza, to tort. Z salami? Tak. E, no, czyli widzimy, że fani Walaszka nawet są tutaj w projektantach Lego Marvel. Bardzo dobrze, pozdrawiamy. Super. Spider-Man z pizzą w kalendarzu adwentowym. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Myk. Dzień numer jeden. Uuu, ognisty. A. Uhu. Mamy Harry'ego Pottera z czymś. To są feature'y, to są akcesoria, to są drogie rzeczy.
Aha. Aha, małe nóżki. Damy mu jeszcze ten jego fryz. A, różdżki, wiadomo, jest, on jest na wczesnym etapie szkolenia, więc różdżka mu niepotrzebna. A, proszę bardzo, Harry Potter i piękny tutaj herb Gryffindoru, tak? Super. I kolejny dzień, który przyniósł nam minifigurkę. Star Wars. Aha, ale duże lodowisko. Mmm, lodowa planeta, pięknie. Numer jeden, no to co? Piu, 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 piu. O, słabo co zrobiłem. Nie mamy minifigurki, ale mamy e, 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 X-Winga. No, to będzie budowanie. Mm, tu mnie zaskoczył ten kalendarz. Ej, nie ma minifigurki w dniu pierwszym, a jest pełno części. Dobra, czyli co? No, tutaj to budowanie to jest myk, myk, aha, myk. I co ja tu mam teraz zrobić? Mam teraz zrobić to tu. Mhm, mhm. Dobra. To, aha. Teraz ma iść niebieski. Wróć tu. Szybkie. Ciach. Au. Tu. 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 Haha, mamy X-Winga. Piu, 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 piu. Ej, upadł, ale się trzyma, czyli dobra konstrukcja. Yeah! Jak to mówią, dzieci odporne. Ładnie, ładnie. Moi drodzy, dzień pierwszy za nami. Sporo złomu wpadło. Mamy X-Winga, mamy Harry'ego Pottera, mamy kilka miłych minifigurek, mamy Moanę, czyli Wajanę, czy jakkolwiek ją możemy nazywać. Mamy także mega świątecznego Spidermana, który przynosi pizzę, znaczy się tort z salami i to jest tak cudownie świąteczne, że to jest mój faworyt dzisiaj. Po prostu niech siedzi na tym X-Wingu na jednej nodze, robiąc wygibasy, odlatuje ku dniu drugiemu naszego kalendarza adwentowego. Ciekawe, co będzie dalej. Może hot dogi. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Zobaczymy, co przyniesie nowy dzień. Smacznej kawusi, miłego dzionka. pierwszego grudnia za nami. dwadzieścia trzy dni do świąt. Cheers!